Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na dziewiąty superaśny Blue Jane'aśny odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Red Ball 4. Wszyscy ją znamy i sobie w nią grywamy, ale ekstra kochani, zobaczcie sami, rozpoczynamy przygodę na Księżycu. No pewnie, że tak, o nie! Wstrętny, złośliwy kwadracior. Zamienił księżyc w kwadrat. O nie, musimy uratować nasz księżyc. To mi się podoba, znowu super przygoda. Haha. Oj, tylko tak wszystko jakoś tutaj jest w powietrzu, te platformy. Chyba nie będzie łatwo, moi drodzy. Zbieramy gwiazdory, aż się człowiek robi chory. Nie, póki co jest zdrowy jak koń. Wow, a co to za słońce? Tak, poleciałam w stronę słońca. Juhu, będzie przygoda to gorąca. O, kolejne gwiazdory, sporo was. O, juhu, byle nie spaść z tych platform. O, tak jest, do kolekcji zbieramy, bo się nie poddamy. O, super, będzie medal złoty? Ojej, tyle mamy tu roboty. O, i laser, i kwadracior. Ratunku, ratunku, juhu! No, podejdź tu trochę, podturlaj się, mój drogi. Juhu, super załatwiony, problem rozwiązany i chorągiewas. Dobra. O nie, nie mogę w ten sposób wskoczyć, muszę jakoś tak z boku. O tak jest! No nareszcie mamy checkpointas. O, i gwiazdora. Świetnie, rozpędzamy się, je, je, je. Udało nam się wskoczyć tak wysoko. I co teraz? Ja tu nic nie widzę. Gdzie tu? O, udało się. Jest platforma, jest! Brawo, bravissimo BlueJane! 48! O, o nie, o nie! No, odturlaj tam się, ale ja muszę się ich jakoś pozbyć, a ja nie mogę przecież tutaj skakać w żaden sposób. Au! To nie był dobry pomysł! Dobra, uciekamy, uciekamy. Chodź tutaj, wstrętny kwadraciorze. Tak, bo dziś nie jestem w humorze, żeby cię tutaj tolerować, mój drogi. O, tak jest, kochani, zobaczcie sami. Przypomina to nieco piramidę. O, i zaliczone. O nie, o, o, o!
Ho, ho, najgłupszy rodzaj śmierci! <laughs> Rozpędzanko i w przestrzeń skakanko. Chyba w próżnię. O! <laughs> No nie, to nie dzieje się! No i jestem uśmiechnięta. Czyżby również w niebo wzięta? O, tak, pozbywam się was. Nie boję się, nie boję. Podturlaj się tutaj, a! Przecież już to przerabiałam. Nie tak miało być. O, w ten sposób. I jeszcze ciebie, kolego. Ej, chodź tutaj. Znowu muszę na ciebie czekać. Dobra, pozbieramy w tym czasie gwiazdy. O, no chodź tutaj. Uciekł mi! Nie, nie nabijaj tak ze mnie się! Kwadraciorze! O nie! <laughs> Widzieliście to, kochani? O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, zaraz. Ej! Chyba chwilę to potrwa, wybaczcie, moi drodzy. No nareszcie, nareszcie przy agreście, moi drodzy, moi kochani. No i sprawa załatwiona, platforma już jest. O, ratunku, ratunku, oj. W ostatniej chwili mi się udało. Tak jest, kolejny chorągiewas. Och, najbardziej stresująca część tej platformy. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, i zbieramy sobie gwiazdory. Tak jest, świetnie. O, oj, teraz będzie niełatwo, tylko spójrzcie. Tralalalala. Jest, udało się! Brawo, bravissimo BlueJane! Ile laserów! Nie no, jakoś musimy się chyba ich pozbyć. Ale najpierw ty. Tak, najpierw ty! I już miło mi. Ekstra! Dobra, jest jakiś przełącznik, przycisk czy coś w tym rodzaju. Patrzcie. Tak jest! Wystarczyło podturlać się, moi drodzy, do tego dziwnego trójkąta ostrzegawczego. Wyłączył nam te lasery. Juhu, świetnie. I jeszcze jedna. Ej, ale jeszcze trzeba w nią trafić. Tak, świetnie. Kolekcja już jest, je, wszystko podoba mi tutaj się. O, no nie, znowu platforma, która się porusza. O, i świecą jakieś światła pod nią. Ciekawe w jakim celu. O nie, w ten sposób nie da tam wskoczyć się. O, ale teraz chyba nie będzie źle. Je, chyba udało nam się. Prawie, prawie. Tak jest i chorągiewas. Kwadraciorze wstrętny. Kwadraciorze, kwadraciorze, chyba jesteś nie w humorze. O, brawo! Świetne te trójkąty. Wow, zaliczone. Ojej! Tak na dzień dobry w przestrzeń kosmiczną i mamy przygodę śliczną. Ała! Ej! Chwileczkę! Jeszcze...
Troszeczkę. O, to bolało, to bolało. Mam zdrętwiałą piłę całą. O, już prawie było, ale się skończyło. Moi drodzy, to nie jest wcale takie proste, jakby się mogło wydawać, tak sterować nią tutaj, w tej przestrzeni kosmicznej. O, a w tle mamy wspaniały księżyc kwadratowy. Czy będziemy mieć to zaraz z głowy? Ej, patrzcie, chyba się udaje. <laughs> No nie! Prawie udało nam się, nawet pozbierałam wtedy wszystkie gwiazdki, a teraz chyba jedną ominęłam. O, jaka szkoda, jaka szkoda. No cóż, trudna była ta przygoda, moi drodzy. Nie no, idziemy dalej, bo się gra doskonale. Ojej, czym on to strzela? On jest jakiś... Elektryczny. Elektryczny, elektryczny, nie za bardzo śliczny. Bardzo niebezpieczny, kochani. O, juhu, świetnie. I chorągiewie was. Szybko, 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 szybko. Musimy nadrobić ten upadek. O, cześć, mój drogi. Zaraz się rozładuję, ale na szczęście nie na naszej pile zmylę. Jeszcze raz. Hejże ho, hejże ho. I już poszło całe zło. Świetnie. O tak jest. Szybko, szybko, bo tam jest chyba jakiś licznik. O, udało się. Nawet miałam nadmiar czasu. To mi się podoba. Co za super przygoda. O, teraz będę mieć wszystkie gwiazdory. Juhu, brawo, medal. To mi się podoba. Rewelacja. Oj, chyba teraz nie będzie łatwo. Tak jest. Szybko, szybko, szybko. Nie zdążyłam. I się zmyłam. Hehe. Jeszcze raz. Udało się. Szybko. Tak jest. Jeszcze trochę. O nie! Znowu za wolno, za wolno, moja droga. I niech nie boli cię noga, której nie masz. Hehe. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz, by nauka nie poszła w las. No, dalej. Koleżanko. O! Czy ja tam doskoczę? Nie. O nie! Jeszcze wyładowanie na dodatek. Dobra. Przynajmniej kwadracior już się zmył. <laughs> Haha, super. Wybuch chyba. O! Jest! Ojej! Dobra. Jeszcze ty. Jeszcze ty. Cały się aż świecisz z tej elektryczności. Dobra. O, podturlamy tam się. Je, je, je. Chyba udało nam się, moi drodzy. Juhu! O nie! Jej, dobrze, że tutaj się zapisało. O nie, znowu ty. Znowu ty. Oj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak, wyładował się. Je, je, je. Teraz musi udać nam się.
Brawo, bravissimo BlueJane! I trafiamy? Tak! To mi się podoba, moi drodzy! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku i do następnych przygód naszej piły z myły. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!